Siemano kolano, z tej strony Krykasz i dzisiaj, to, znaczy wczoraj w sumie, ktoś nam usunął serwer.
IP to samo, na nowym.
No, ale czemu ktoś nam usunął? Teraz mamy takie coś. I w ogóle mam nowego skina.
Zrobiłem mu.
No, ten chłop mi zrobił. I ten chłop też ma kanał na YouTubie. Link w opisie i też jak klikniecie małpę w nazwie, to też będzie. To będzie wtedy też jego kanał.
O ty...
O, mój koń co odwalał. <laughs> Ho!
<laughs> Co jest? <laughs> Co się dzieje?
Mój koń jest
Co się dzieje?
O, Mustang! Ej, dobra, wiem, że jesteś Mustangiem, ale bez przesady, nie rób kręceń.
Czekaj.
Jak to wygląda?
Zobaczę na kanale.
To jaka mina.
I w ogóle na jego kanale też jest jak ja tak robię, to nie?
Tak.
Au, au, au. Ej, dobra, chodź z konia. I w ogóle tu jest logika Minecrafta. Zrobię to samo, co ty na odcinku.
Czyli? Aha.
Turu. Ale w ogóle to szkoda, że ktoś nam usunął ten serwer.
No.
Nie mogę się z tym pogodzić. Mój koń też.
<laughs>
Logika Minecrafta też.
O, co się dzieje?
I pies też, bo jest cały czarny. Piesulek. No ale wbijajcie na serwer.
Gdzieś.
Tak.
Pewnie nikt nie wbije.
Możecie nam pomóc, a pierwsza osoba dostanie dużo lepsze nagrody niż na tamtym serwerze by dostała za pierwszą osobę. Serio. Jeśli nam pomożesz i wbijesz pierwszy, albo jeden z pierwszych, to dostaniesz najlepsze rzeczy w grze. Serio. Radzę ci wbijać. Na jego kanał też.
I tu stoi, patrz.
Ała.
Nie no, stary.
Uciekam.